Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj postanowiłem w nieco inny sposób prowadzić dla Was ten program informacyjny na temat studium Biblii. Otóż chciałbym Wam zaprezentować stronę internetową, z której czerpię większość informacji, większość pomocy do studium Biblii. Jest to strona jw.org. Ja korzystam z języka polskiego, ale włączając stronę tutaj na górze możecie wybrać sobie dowolny język, łącznie z językami migowymi, co na pewno ułatwi wielu osobom niemym korzystania z tych słuchowisk, bo większość z nich są nagrywane słuchowo, a dla osób niesłyszących jest oczywiście język migowy. Moi drodzy, co na tej stronie możemy znaleźć? Otóż wszystkie informacje, jakie niezbędne są nam do życia, do prowadzenia szczęśliwego życia, do życia w rodzinie, do wychowywania dzieci, do pouczania dzieci, jak mają reagować w szkole, jak mogą bronić się przed jakimiś niebezpieczeństwami, czy przed krzywdą od dorosłych. Ale zachęcam do odwiedzenia tej strony i sprawdzenia na spokojnie wszystkiego, co w niej jest. Jest ona bardzo, bardzo przejrzysta, bardzo czytelna, łatwo się w niej poruszać. I tutaj możemy sobie wybrać jakiś dowolny temat, który nas interesuje, czy odpowiedzi na pytania biblijne. Mnóstwo ludzi zadaje przeróżne pytania. Tutaj znajdziemy na nie odpowiedzi. Spokój i szczęście, wiara w Boga, małżeństwo, rodzina, nastolatki. No, problem myślę, że każdego rodzica, w jaki sposób z nastolatkami rozmawiać, czego oni oczekują w dzisiejszych czasach, jak to wszystko się zmienia. Dzieci, nauka i Biblia, historia i Biblia i najczęściej zadawane pytania. Ale ja, ponieważ rozpocząłem taką serię filmów, które wprowadzą nas w tematykę Biblii, to zachęcam Was, to przeprowadzę Was szybko, no to jeszcze tak pokrótce, gry wideo, czy naprawdę wygrasz w nie, ale jest tutaj dużo też kreskówek, w które opowiadają o tym, W jaki sposób dzieci mogą reagować właśnie w szkołach. Tutaj są różne, cała seria filmów dotyczących ewolucji czy stworzenia. Jest wiele bardzo, bardzo ciekawych, interesujących informacji na ten temat. Ludzie, którzy pierwsi zaczęli spisywać Biblię, no i szereg, szereg, szereg ciekawych, fajnych filmów. Tutaj seria filmów z Piotrusiem i Agatką, <laughs> które no, też są bardzo, bardzo pouczające i ciekawe, atrakcyjne dla dzieci. Ale jak wspomniałem, dzisiaj nas interesują pomoce do Biblii. Wybierzmy sobie kurs biblijny. Nie, przepraszam, źle. Objaśnienia wersetów biblijnych. Pomoce do studium Biblii. W tej serii właśnie to wykorzystuję w tym momencie. I tutaj mamy materiały filmowe do studium Biblii. Korzystając z tych artykułów, rozpocząłem od Księgi Mateusza. Przejdźmy szybko sobie do Księgi Mateusza. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam Księgę Marka. No i bez zbędnych ceregieli po prostu odsłuchajmy wprowadzenia do Księgi Marka.
Wprowadzenie do Ewangelii według Marka. Marek mógł zostać naśladowcą Jezusa w młodym wieku, gdy mieszkał z matką w Jerozolimie. Wiele wskazuje na to, że w ich domu odbywały się zebrania pierwszych chrześcijan. Chociaż Marek mógł mieć ograniczony kontakt z Jezusem, to przebywał z apostołem Piotrem i Pawłem oraz swoim kuzynem Barnabasem. Towarzyszył Pawłowi i Barnabasowi w służbie misjonarskiej. Podczas podróży dotarł do tak odległych miejsc jak Babilon i Rzym. Prawdopodobnie między 60 a 65 rokiem naszej ery spisał w Rzymie sprawozdanie z życia Jezusa. Stało się ono trzecią Ewangelią, która upowszechniła się w zborze wczesnochrześcijańskim. Chociaż większość informacji podanych przez Marka występuje również w innych Ewangeliach, to niektóre pojawiają się tylko w tej księdze. Marek najwyraźniej spisał Ewangelię z myślą o czytelnikach nie będących Żydami, a zwłaszcza o Rzymianach.
Objaśnia w niej żydowskie określenia i zwyczaje, które mogły być nieznane Rzymianom oraz ludziom z innych narodów. Wiele informacji zapewne uzyskał od Piotra, który był naocznym świadkiem niemal wszystkich wydarzeń opisanych w tej Ewangelii. Świadectwo Piotra widać w żywych opisach czynów i uczuć Jezusa. Księga ta zawiera 16 rozdziałów i jest najkrótszą z czterech Ewangelii. Obejmuje okres od 29 do 33 roku naszej ery. W rozdziałach od 1 do 10 najpierw opisano działalność Jana Chrzciciela oraz chrzest Jezusa w rzece Jordan. Następnie znajdujemy w nich relacje z ekscytującej 3,5-letniej służby Jezusa. W rozdziałach tych czytamy też, jak Jezus wybiera apostołów, dokonuje wielu cudów oraz okazuje ludziom czułą troskę i zainteresowanie. Rozdziały od 11 do 15 streszczają ostatni tydzień działalności Jezusa zakończony aresztowaniem i egzekucją. Czy o tym wiedziałeś? To właśnie Marek najprawdopodobniej był młodym człowiekiem, który w noc aresztowania Jezusa uciekł, zostawiając swoją szatę. Rozdział 16 opowiada o tym, jak trzy wierne kobiety jako pierwsze dowiadują się o wskrzeszeniu Jezusa. Czytając tę Ewangelię, zwróć uwagę, jak Jezus dowodził, że posiada władzę nad chorobami, śmiercią i siłami natury, jak okazywał ludziom czułą troskę i zainteresowanie i jak gorliwie spełniał wolę Ojca, czym dał wgląd w swoje przyszłe rządy w Królestwie Bożym.
Po takim wprowadzeniu i streszczeniu tej księgi myślę, że zdecydowanie łatwiej będzie ją przeczytać, wyciągnąć z niej jakieś wnioski i zrozumieć ją. Pojutrze postaram się streścić, czy przedstawić Wam tutaj film kolejny, a Wy już sami od dzisiaj możecie wyszukiwać tematy, które Was szczególnie zainteresują, które mogą być Wam szczególnie pomocne. Tymczasem pozdrawiam, dobrej zabawy, efektywnej zabawy, miłej nauki, poznawania Biblii, Słowa Bożego. Tymczasem pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.